No dobrze, więc już jest eleven o'clock P M, eleven o'clock. Nie wiem, czy będzie widać. Jest za dwie minutki eleven o'clock, czyli północ już się zbliża. Północ. Dlatego dobrze jest przed północą zadać sobie kilka pytań, bo jest taki świeży umysł po prostu przed północą oczywiście. Gdyby co, że aferzyści z afery wizowej, bo teraz afera wizowa jest, wszyscy wiemy, że afera wizowa jest, wizy, te sprawy, duża ilość, pięć tysięcy takich papierków zielonych, chyba pięć tysięcy papierków zielonych, albo więcej tysięcy papierków zielonych za wizę pracowniczą, czy jakąś inną, naukową, czy jakoś tak, do Polandii. Polandia to taka kraina szczawiu, mirabelek i te sprawy. Kojarzymy. Kraina szczawiu, mirabelek i te sprawy. Ok, więc dlaczego y, aferzyści pisowscy z parszywej zmiany, dlaczego oni by mieli mnie reprezentować? W jaki sposób, przed kim, dlaczego i tak dalej. Więc tutaj sobie pytania można zadać i to milion pytań albo dwa miliony pytań, czy jakoś tak. Dlaczego aferzyści, pisowscy aferzyści z parszywej zmiany mieliby mnie reprezentować? Przecież oni afery robią i to na niekorzyść być może każdego Polaka i mieszkańca E U. Więc to, nie wiem, będzie pięćset milionów istot żyjących w Europie. No właśnie, więc w jaki sposób aferzyści wiedzieliby, co jest dla mnie dobre w moim życiu?
Co by wynikało, że jak mają mnie dobrze reprezentować aferzyści z PiSu od afery wizowej i być może inne afery też. O, ta afera z podsłuchiwaniem Europarlamentu E U. Ciekawe, kto ich tym Pegazem podsłuchiwał. Chciałem poznać imiona i nazwiska tych delikwentów, którzy podsłuchiwali europosłów w Europarlamencie. Być może tam PiS jakoś swoje trzy grosze dorzucił, nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. Dlatego też reprezentuję sam siebie, ponieważ to ja wiem, co jest dla mnie dobre, najlepsze dla mojej rodziny, dla moich dzieci, dla moich najbliższych i tak dalej. PiS tego nie wie. I dla mnie nic PiS nie robi pozytywnego i dobrego, a wręcz przeciwnie, dokonuje przestępstw przeciwko mnie. Dlatego oświadczam wszystkim, że PiS nigdy mnie nie prezentował dla mojego dobra. Powtarzam, PiS nigdy mnie nie reprezentował, a tym bardziej dla mojego dobra. Ja siebie sam reprezentuję. Dziękuję.